Зараз на майдані перебуває Марек Сєрант, наш кореспондент, мобільний спостерігач. Надамо йому слово, аби він передав нам ту атмосферу. Звичайно, 100% ми її тут не зможемо відчути, але хоча б наблизитись до неї зможемо. Мароку, тобі слово вечір. добрий, сьогодні ми тут нагодимось де рік тому. Е... W Janukowicz ta jego banda, jego popleczniki i czynownicy, kotry tak na sprawdzi stworzyły kryminalny kryminalno-polityczny system w całej kraju, wbywały ludzi, wbywał ich. tam własne z strony hotelu Ukraina i tuć pobić z budynków. Tuć tak na sprawdzi ważko w tym miejscu, gdzie i robite relacji gdy masz wrażenie, że stoisz w kaluzach krowi. I tak trzeba proce przekazać. Ale może teraz ja zacznę, jak widmowały się schodnie isze się zachody. To tak, że prezydent Petro Poroszenko po modlitwy, która była tam troszkę dalej na ulicy Instytutskiej się w Nys i koły przychodził tu ze spikerem parlamentu panem Grojsmanem Крикнув слава Україні і люди відповіли героям слава, але за хвилину частина майдану почала кричати ханьба, ганьба, ханьба. ханьба Потім Петро Порошенко пішов на мовницю там, де та стіна, і почав свою промову з верша Тараса Шевченка боротися поборете». Зарецитував цей верш. Weź Majdan Młowciał, Po to o Warszawsku i Ukrainy, po czym wyspiewały uroczysto hymn, a teraz my baczymo i możemy poczuć koncert rekwiem przyświęcony żertwam i herojam nebesnej sotni. Co milsz można skazaty w takoj deni? Chyba tylko, co, że co czasty nas ludzie, jak tu z nimi Krzyczy się hańba temu, że do współczesnego czasu nikt za złoczyny przeciwko ukraińskiego narodu nie był pokarany. Dziękuję i studio.